Wstaliśmy, jest godzina chwilę po 7. No niestety Mika już chciała skorzystać z porannej toalety. O, jak widać, nie będę jej tak nagrywała. O, Mika! Mika! Przywitaj się. Mika zainteresowana bardziej zapaszkami niż mną. Ale nie wiem, czy widzicie, na górze.
Widzisz mnie?
Idzie Adrian z pieskami. Chyba. Tak mi się wydaje. Także idziemy się przywitać od rana. No i co, zaczynamy piękny dzionek. Jest sobota. I jeszcze nie wiemy, co będziemy robić, bo taki jest weekend, taki bardziej odpoczynku.
Lawetę mam w cenie prawdopodobnie PZU.
Nie mamy w sumie nic takiego zaplanowanego.
Ja bym chciała do domu wrócić. Co z tą przyczepą?
Przyczepa zostaje.
Nie!
Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. I szykujemy się do śniadanka. Tutaj się robi jajeczniczka pyszna. Wszyscy razem będziemy siedzieć, a później jedziemy do...
Cześć, witajcie. Na kanale jakim? Zamelinowani.
Pieski sobie biegają, Mika też jest, jak widzicie.
Znowu witamy w Bolkowie. Czyli w ciszy, w spokoju, w pięknej pogodzie. Góry powoli nam się pojawiają.
Słoneczko.
To jest wieczko
Powolutku już się przejaśnia.
Kolejni dotarli, wyspali się. Tam też są.
Ciachamy jajeczko.
Tam się jeszcze nie wyspali.
No to posłuchaj sobie. A wsypałam ryż, żeby...
Ja się mówię, to kurwa mi leci ryż?
Wsypałam ryż, żeby wylatuje, nie?
Mika.
Tak. Dobra.
Ja.
Dzbanek jeszcze śmieszny, nie?
I jesteśmy w Karpaczu. Dotarliśmy na zaporę na Łomnicy. Odpoczynek i zaraz idziemy, będziemy iść dalej. Byliśmy na samej górze Karpaczu. <laughs> Na samej górze Karpaczu i schodzimy na dół pieszo i właśnie robimy sobie przystanek.
Jakim Karpaczu? Byliśmy na ścieżce już. Na ścieżce byliśmy.
No to na ścieżce. Będzie zdjęcie gdzieś.
Kamerę zostawiłem na dole i zapomniałem nagrać. Ale już nie wejdziemy jeszcze raz. Wiadomo.
Zrobiliśmy sobie zdjęcie na Wangu i co? I będziemy w sumie to idziemy w sumie na obiadek bardziej.
Wystarczy kartkę kupię.
Co ekipa?
Nie chcesz zmienić?
Kto idzie po samochód?
Tomek, zostaw to mnie. Zgłosiłeś się na ochotnika.
A lawetę mam w cenie prawdopodobnie PZU.
Aha.
Zadzwonię najpierw do agenta ubezpieczeniowego.
Co się stało? Jak to Gabryś powiedział? Kuna wgryzła się w płośkę. Poszła płoś, tak więc...
No to możemy zostawić auto i się załadujemy.
Mamy awarię.
10.
Znaczy nie my! O, może nie my.
Pójdzie do bagaja w tym kontenerku.
Ja bym chciała do domu wrócić. Przyczepa i co z tą przyczepą?
Przyczepa zostaje.
Nie! Moja biedna przyczepa.
No dwóch nie weźmiemy, no niestety.
Nie? Dlaczego?
No to laweta przyjechała, czas pakować autko, pożegnać się. Przyjedzie nowy, a to wkrótce pokażemy.
A, okej. Zobaczymy.
Tak więc to zaraz ruszamy na kemping i trzeba jedzonko jakieś zrobić, bo już wszyscy głodni. Wszyscy głodni. Tomaszu, pomachaj. Do zobaczenia.
Tak więc jak widać, wróciliśmy na kemping.
A moje są, patrz.
Samochód pojechał na lawecie do Poznania. Zaraz kolejny przyjedzie, tak więc pokażemy również, co przyjedzie. My już wiemy, ale to już może później. Tak więc przyjedzie.
A jak nie przyjedzie, to co?
Kroi nam się tutaj kolacyjka. Będzie gotowanko.
Nie mam uchwytu, słuchajcie.
Do garnuszka.
No, do garnuszka. Chyba Tomek myje.
Pieski latają. Muzyka gra.
Z tego to i Salomon nie naleje, patrz, puste.
Powoli się rozkręcamy.
I jedzonko się zrobiło.
Tyle dostaniesz, tyle.
Weź Kubie.
Proszę, kuchnia polowa.
Przynieś garnek, przynieś garnek!
Jak tam? Tak, proszę, pyszne jedzonko. I mów, co chciałeś mówić.
Mówię, co chciałem mówić. Mamy tutaj podgrzewacz i piękny, kurde, piękną kolacyjkę.
To jest taka patelnia jednogarnkowa.
Eintopf.
Widzicie? Z makaronkiem. Zrobiona prawie w cedzak, tak.
Pożyczony cedzak i jest.
Co tu dużo mówić. Bardzo, bardzo pyszne.
Komu jeszcze?
Weź daj na rzutnik ten mąż.
Tylko najpierw dziewczyny wołają mnie na pizzę, także idę sobie zjeść. Ania już piecze swoją, a ja mam tutaj.
Zobaczcie, Kuba wygląda jak mucha.
A tu jest mucha, już wam pokazuję.
Tam. A nie tak blisko. Testuję. Co to jest?
DJI Avata.
DJI Avata 2.
O. Testuję sobie. Nie, nie pozwolę mu tego kupić.
Dobra, to było nisko.
Jak widać, my już się zbieramy. Już zaczyna powoli kropić. Więc już będziemy się zbierać do domku. Mogę? Mogę? Mogę?
Wrażenia? Jak wrażenia? Proszę.
<laughs> Tak wrażenia.
Latasz jeszcze jedno?
Zarąbista zabawka, ale...
Nie.
Chcesz sobie polatać?
Nie, no lataj jeszcze jedno.
Nie, no my już się musimy zbierać jeszcze. Muszę poogarniać, jeszcze się będziemy widzieć.
Przyjedziemy do was, to zabiorę.
Przemyślenia.
No już, My już się zbieramy, podpinamy zestawy i ruszamy w drogę powrotną do domu. Weekend się skończył. Widzicie? Na centymetry w sumie, na milimetry można powiedzieć. Pięknie kamerka. Jak to się mówi? Się przydaje. O, kamerka się przydaje, jak widzicie.
Zaraz przełączamy na przyczepę, będziemy mieli widok z tyłu. Jak za nami Gabryś będzie jechał.
No jak jechaliśmy właśnie to jak w korku, w sensie jak stali za nami, to widzieliśmy, co jedzą, co robią, więc pełna kontrola. Czy jadą, czy nie jadą, czy śpią, czy nie. Tutaj jest z górki, więc trzeba asekurować, żeby przyczepa nie uderzyła w drugą przyczepę, a druga przyczepa nie uderzyła w trzecią przyczepę. No i ta przyczepka zostaje, bo Agnieszka i Tomek wracają zastępczym samochodem, który stoi tam z tyłu do domku. Aga zadowolona, że masz zastępczy samochód?
Chyba tak.
Chyba lepszy nie?
Jeszcze nie jechałam, boję się trochę.
Lepszy nie?
<laughs> No znacząco lepszy, no co mam powiedzieć?
<laughs>
Zobaczymy. Zdamy relację później.
Dobrze, super.
Czy by się fajnie jechało.
Dawaj, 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 dawaj.
I kolejni. Widzieliście taki zestaw? Mały Mercedesik i hobby? Proszę bardzo. Trochę większy niż niewiadóweczka, ale ciekawe, czy by poszło. Co myślicie, poszłoby?
Ja myślę, że mały, ale wariat.
<laughs> No. A oni sprawdzają tylko, widzicie, światełka, bo mrygają.
To powiem ci, co jest.
Przyczepki już ustawione. Jeszcze tylko Tomasz stanie swoim samochodem jako jedyny. I taką ekipą będziemy, konwojem będziemy wracać do domu.
Tak więc co, żegnamy się. Bolków żegna. Weekend się kończy. Ktoś nie widział, oczywiście kempingu nie nagrywaliśmy, bo dwa odcinki chyba wcześniej był odcinek z Bolkowa, tak więc jeżeli ktoś nie widział, tutaj będzie odnośnik.
A tu? <laughs>
Albo tu. I co? I można sobie obejrzeć kemping, jak tu jest. My tu na pewno jeszcze wrócimy. Jak widać, jest pełno miejsca, żeby się tu ustawić, jakiś zlocik czy coś, to na pewno będziemy tutaj na pewno wracać. Nie połowiłem, przepraszam. Miał być odcinek z głowy i wyszło jak zawsze. Następnym razem, jak przyjedziemy do Bolkowa, połowimy.
A co nie było to samo.
<laughs> Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego.
Machamy!
Machamy, halo.
Już się pożegnaliśmy. Stoimy oczywiście sznurkiem, ale ekipa się zebrała przy Volvo. Dlaczego Volvo? Bo przyjechało prosto z salonu 42 km i co się okazało? Odpaliliśmy auto, a tu nie idzie biegu włączyć. Tak więc w automacie...
Skrzynia automatyczna.
Check engine się pali.
Tak więc czek się pali, skrzynia automatyczna i w ogóle nie reaguje na gałkę zmiany biegów, więc myślę, że tutaj przywiozą nam nowe autko jeszcze, ale to oczywiście również trochę potrwa. Bardzo, bardzo śmieszna sytuacja. Co ekipa?
Przepraszam, czy ja mogę wrócić do domu?
Chyba jeszcze nie.
Ja bym chciała do domu. Ale nie tym.
Ale Volvo... Pamiętaj, Volvo to są najbezpieczniejsze samochody. Przynajmniej się nie rozwalisz, bo nie pojedziesz.
To jest pierwszy przypadek.
Tomek po konsultacji z firmą One Rent, z której samochód przyjechał, okazało się, że źle wypełnili umowę. Teraz nawet nie wiadomo, czy auto może mieć te blachy, czy z końcówką z numerem 5, bo jest szóstka. Tak więc możliwe, że po prostu na tym się pomylili. Przez co my teraz jesteśmy tutaj uziemieni, znaczy Tomek i Agnieszka, bo my możemy nie jechać, ale no niestety no wczoraj nie jeździli tym autem, bo już była 20 chyba trzecia, tak więc no już nie sprawdzali tego auta, czy jeździ, no bo wiadomo, to jest nowe auto z salonu, więc myśleli, że wszystko będzie dobrze. Umowę podpisali, no i chłopaki pojechali. Zostawiliśmy auto i dzisiaj jak chcemy wyjechać tym autem, no to się okazało, że Volvo elektronicznie zablokowało ten samochód, że nie idzie wrzucić biegu, dlatego się check engine pali. I no i brak reakcji jest na lewarek skrzyni biegów, tak więc o, jak widać Tomek rozmawia. Myślę, że my już będziemy ruszać. Oni sobie tutaj muszą poradzić. Będą nas informować, jeżeli coś będzie jeszcze, to dogram do filmiku i my już wyruszamy. No takie sytuacje się zdarzają, ale nie dość, że czekali na to auto chyba 4 albo 5 godzin wczoraj, to jeszcze takie rzeczy wychodzą.
Samochód działa. Został odblokowany. Ponieważ check engine nadal się pali, dzwonimy do wypożyczalni. Kolejny raz.
Dzwoniłem na infolinię do wypożyczalni. Pan powiedział, że mamy kontynuować jazdę z świecącą kontrolką check engine. Poprosiłem to zeznanie mailem, żebym miał podkład. A jak się zepsuje, podstawiam następny samochód.
Za dobrym youtuberem niestety nie jestem, ale wyruszyliśmy z Bolkowa. Mamy do celu 2 godziny 22 minuty. Liczymy jeszcze na jakiś postój na obiad, bo nie ukrywamy, trochę zgłodnieliśmy. Check engine, jak widzicie, nadal się pali. Także zobaczymy, czy uda nam się dojechać do celu bezpiecznie. Jesteśmy w domku, bezpiecznie. Tomek, jak Ci się podobało?
Dobrze, najważniejsze, że na miejscu.
Już nagrywa?
No jak włączysz, to już.